Prezentacja Hondy NX650R Dominator odbyła się pod koniec 1987 roku. Koncern z Tokio przygotował na sezon 88 motocykl o zupełnie nowym wyglądzie, z nową ramą i nową nazwą. Nowe było też hasło marketingowe towarzyszące wprowadzeniu jednośladu na rynek. Miejskie enduro drugiej generacji. Szef projektu, Takea Fukui, wyznawał przede wszystkim zasadę uniwersalności nowej konstrukcji. Powstała mieszanka niemal wyczynowego enduro z motocyklem szosowym codziennego użytku. Dominator był niewątpliwie następcą modelu XL600, chociaż niewiele przejął od poprzednika. W spadku otrzymał jedynie silnik, chociaż i on został poważnie zmodernizowany. Został przede wszystkim rozwiercony, co zaowocowało zwiększeniem pojemności skokowej. Cztery zawory rozstawione oczywiście tradycyjnie dla Hondy, czyli w sposób radialny, według patentu RFVC. Standardem dla jednocylindrowca Hondy był również elektryczny rozrusznik, uzupełniony rozrusznikiem nożnym z dekompresorem. Za tworzenie mieszanki w układzie dolotowym odpowiedzialny był pojedynczy gaźnik, za to układ wydechowy wyposażono w dwie rury wydechowe. W długim okresie produkcji Honda doskonaliła model w sposób nie zwracający uwagi, ale sensowny. Tak na przykład niemiecka wersja z 90 roku przejęła system dopalania spalin, hamulec tylny to hamulec tarczowy z zaciskiem jednotłoczkowym. Niestety zrezygnowano przy tej okazji ze śruby regulacyjnej tylnego elementu resorującego. W 1991 roku dostosowano się do zaostrzonych przepisów odnośnie emisji spalin, modyfikując układ wydechowy i zmieniając zestaw dysz w gaźniku. Efekt. Od tej pory silnik osiągał moc 44 zamiast dotychczasowych 46 koni mechanicznych. Rok 1992 przyniósł zmiany bardziej rzucające się w oczy. Większy zbiornik, 17 litrów zamiast dotychczasowych 13, wymagał większej obudowy ze zintegrowanymi kierunkowskazami oraz inaczej ukształtowanej kanapy. Oprócz tego zmodyfikowano centralny element resorujący. W zamian za to zlikwidowano nożny rozrusznik. Od 1996 roku Dominator był produkowany we włoskich zakładach Hondy w Abruzzach. Nowy układ wydechowy wykonany ze stali nierdzewnej połączono znowu z wąską obudową z oddzielnymi kierunkowskazami. Uniwersalność tego motocykla prowokuje wielu kierowców w czasie wyjazdów urlopowych do korzystania z autostrad. Mimo że nie jest to domeną jednocylindrowców, silnik bez problemu wytrzymuje i taką gonitwę. Niektórzy, szczególnie śpieszący się kierowcy, żalą się jednak, że najwyższy bieg ma nieco za krótkie przełożenia. Przebiegi do 60 tysięcy km bez wymiany tłoka są na porządku dziennym. Również stosunkowo skomplikowana głowica cylindra dobrze wywiązuje się ze swojego zadania i przekonuje dużą trwałością. Humor kierowcy psują jedynie krótkie, wynoszące zaledwie 3000 km okresy wymiany oleju. Jeśli idzie o smarowanie, trzeba skrupulatnie zwracać uwagę na poziom oleju, łatwo bowiem o uszkodzenie głowicy i tłoka. Kierowcy jeżdżący w terenie krytykują szybko zatykający się filtr powietrza. Pył poderwany przez tylne koło dostaje się prawie bez przeszkód do filtra. Zastrzeżenia budzi również bardzo wąska z przodu i miękka kanapa, dająca się we znaki już po 200 km. NX 650 to motocykl o wysokim prestiżu, cieszący się znakomitą opinią.